Cześć, witajcie, z tej strony Espace, was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej ukochanej, dynamicznej gry MMORPG Margonem z sześcioma profesjami. Na samym starcie nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. Umówmy się, moi drodzy, że dam wam 10 sekund na zostawienie łapki w górę, na przemyślenie tego. Pomyślisz, dlaczego mam ci dawać w ciemno tą łapkę w górę? A ja ci powiem, bo nie znamy się pierwszy rok, mój drogi. 10 lat, 10 lat już tutaj dla was kręcę te powalone filmiki. Ale dzisiaj pokażę wam coś, co się zmieniło. Zmieniła się sekta. W sumie nie tyle sekta jako sekta, czyli nastąpił rework przedziału. O, ja myślałem, że tutaj... Łe! Oj, trzeba będzie tutaj ucieczkę dawać. Oj, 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 się tu porobiło. O co chodzi? O co chodzi, moi drodzy? Już wam tutaj tłumaczę. Już wam tutaj tłumaczę. Nastąpiła zmiana w E2. Nastąpiło też tutaj jakieś przetasowanie, bo widzę, że tutaj latają chłopaczki równo. Przepraszam ogólnie za telefon, już go tutaj wyciszam, ale pisze właśnie do mnie tutaj moja najukochańsza, najśliczniejsza dziewczyna, którą serdecznie pozdrawiam. Mam nadzieję, że nie będzie oglądała tego filmiku i nie będzie mówiła: Boże, on gra w to Margonem, nie wiem, o co tu chodzi. Nie. Żartuję, w ogóle jest wielką fanką, jest wielką fanką tych filmików, więc mam nadzieję, że Ci się podoba. <laughs> Co się zmieniło, moi drodzy? Poza tym, że są tutaj bitwy wojny non-stop, pozmieniały się E2. Tylko nie wiem, czy ja wam to tutaj pokażę. Ogólnie tam, gdzie byłem przed chwilą, jest zamknięta E2, czyli Sataniel, który kiedyś sobie stał. Nie wam tego nie będę pokazywał tutaj na klasiku, bo nim ja dojdę do E2, to ja zdążę być 3 razy w mieście, więc to jest troszeczkę bez sensu. Może wam to po prostu pokażę tutaj na Dreamie. Otóż tutaj sobie stał kiedyś Sataniel. Teraz na Sataniela idziemy sobie tutaj na zamkniętą mapę. Na zamkniętą mapę sobie tutaj idziemy, która się nazywa Przejście Oczyszczenia. No i tutaj w sali skaryfikacji grzeszników, czyli tutaj o Popek Monster dokonywał skaryfikacji, jest teraz Sataniel Skrytobójca. Ma on teraz nie 200, a 204 poziom. Nastąpiły też zmiany. Ej, dobra, czekajcie, ja to muszę wyłączyć póki co. Ustawienia. Nie chcę tutaj...
Wyłącz, wyłącz, wyłącz. Kurde, gdzie tutaj jest? Pokazuj. Nie wyświetlaj klanowych wiadomości. Dobra, zapisz, bo no po prostu no nie ogarnę. O, tutaj chyba chłopu wybiłem E2. Nieważne, dobra. Tutaj no, ukryłem. Aha, to F5 trzeba dać chyba. Ogólnie to tak. Tam jest teraz Sataniel. Reszta E2 się nie pozmieniała. Pozmieniały się one chyba tylko delikatnie levelowo. Zufulus już chyba nie ma teraz takiego poziomu, jaki miał. O, tutaj mamy na przykład Ananiela. On miał dwusetny. On miał dwusetny. Gothardus. Wszystkie miały chyba dwusetny, jak dobrze kojarzę. Teraz mają 204. Ogólnie wszystko zostało zrobione pod zamysł, żeby mógł być przedział 217, ponieważ do 217 poziomu można bić sobie przyzywacza, a wreszcie fajnie jest to zrobione, że jest tutaj to jakby tak obopólne, czyli wbijasz 217, nie dość, że możesz sobie bić przyzywacza, to jeszcze dodatkowo możesz sobie... Dobra, bo przecież mnie, że tak powiem tutaj za przeproszeniem, nie wyłączyłem tego. Gdzie tu są wyłącz te wiadomości? No przecież oni tu będą spamować mi cały odcinek. Nie wyświetlaj klanowych wiadomości. Zapisz. Kurde, zamknij. F5. Czy to się zapisało? Proszę, nie chcę tego już widzieć. Gdzie oni się grupują, na co się grupują, po co ich biją i dlaczego. No i tak, tutaj mamy sobie eleganckie... Gdzie on idzie? Mam nadzieję, że nie idzie mi... Idzie mi wpierdolić. Nie tak. Co on w ogóle ma zeku? Kurde, zbroję ma. Ty, bo ja jestem tu przygotowany na takie PvP. Ja tu nie jest. A czekaj, tu się tak chyba dawało. Jezu, ogólnie już bardzo dawno nie grałem tutaj na tym przedziale. Już zapomniałem, co się tutaj robi. Mam nadzieję tylko, że się tutaj bardzo nie... Czekajcie, ja nie wiem, czy ja mu jeszcze panca zbijam. Czekaj, hop, hop. Teraz ja będę miał oślepkę, on się uleczył. Okej, damy jeszcze raz to. On ma klątwę. Hop. Hop. Czekaj, czy on jest po ostatnim? Tak, on jest po ostatnim. Dobrze, to tutaj pyk. Ale on nie wie, że to ja tutaj mam też asa w rękawie. Co on myśli, że tylko on się tu może leczyć? Nic z tych rzeczy, tyle do miasta. Widzisz, chciałeś zabłysnąć, ale trzeba było się brokatem, koleżko, wysmarować. Nieważne. Idziemy teraz tutaj na kanały, ponieważ zmieniły się kanały i to bardzo się zmieniły. Jestem tutaj z wami teraz pierwszy raz, więc pozwólcie, że tutaj ogólnie to ekspowisko, zrobiono z tego ekspowisko takie w miarę w miarę dobrze zorganizowane, czyli są grupy, bo jak pamiętacie, myszy były albo pojedyncze, albo były tak samoistnie zostawione. Tutaj się chyba respi gdzieś, o, tutaj się Mysiur respi. Mysiur ma teraz 197, wcześniej miał 190, jak dobrze kojarzę. Więc tutaj też jest zmiana. Fajne ekspowisko takie przed sektą, na którym sobie tutaj można poskakać. To jest chyba tyle, jeżeli chodzi o takie zmiany tutaj. Więcej się pozmieniało, z tego co wiem, koło Tchuzal, więc tam też się udamy. Wszystko to Wam staram się pokazywać tak z takim first lookiem, ponieważ ja sam tego nie sprawdzałem, jedynie tyle co sobie przeczytałem na forum. Więc jest nowa E2 zamknięta. Na privach może nie ma to aż takiego fajnego odniesienia, ale no na przykład... Ty, to nie tutaj! To nie tutaj! Kurde, jak tam się szło? Ty czekaj, gdzie one się respią? To jest przysiłek Walmirów może teraz? Czekaj. Przysiłek Walmirów się przecież nie zmienił. Beheret chyba zamiast 190 ma teraz 192 poziom. Ale jego sobie tutaj ktoś bije chyba jakimiś KCS-ami. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, ja sobie to inaczej zrobię. Ja sobie to zrobię inaczej. Drzewo dusz to się nazywa na pewno. Drzewo dusz P1. Czyli tutaj kiedyś, moi drodzy, była Nyphemonia. O, Gusza Świstu. Źle wam pokazałem, bo to się skręca tutaj od błota, czyli idzie się Tchuzal, Gawronie i z Gawronie się idzie błota, tutaj i tutaj. Dobra, tutaj jest drzewo dusz, kiedyś było z innej strony. I teraz tutaj się respią, moi drodzy, E2. E2 są teraz również tutaj do danego poziomu. I teraz to jest tak z tymi E2, z tego co widzę, bo są trzy na jednej mapie, więc wygląda to jak stare SK, czyli że są wszystkie jakby na jednej mapie. Co jest fajne, w ogóle ktoś sobie tutaj stoi. Jakiś Wersausz, nie mam pojęcia w ogóle kim są ci tutaj ci ludzie, ale ogólnie są teraz tutaj trzy dwójki. Jest to Chryzia. Czekajcie, o, tutaj wam pokażę, jest to tak. Jest to... A wy nie widzicie tego, co ja wam chciałem pokazać. Chodzi o to, że jest tutaj Wrzosera, Chryzia i Kandewia i ogólnie wszystkie te z niej lecą itemki na 170 level. Dlatego pewnie 190 tutaj sobie stoi. Ej, w ogóle myślałem, że wam to pokażę, ale wam nie pokażę, bo tutaj też cały czas ktoś gra. Ogrza Tawerna. Jak widzicie, też się zmieniła. Również te wszystkie ogry nie mają już 160, tylko 180 poziomy. No i wrócił ogr Stalowy Pazur, czyli E2, która miała chyba 162 albo trzeci level, teraz ma 183. Z niego leci nam pospolite ogrze strzały, ale ogólnie z niego teraz leci legenda, żebym was tutaj nie skłamał. Leci pierścień z FO, Hełmik z cebekiem i buty z płomiennym oczyszczeniem. Nie wiem, czego myślałem, że z fasadą. No dobra. Więc tak się tutaj pozmieniało. Musiałem wam o tym nagrać, ponieważ nie widziałem takiego dedykowanego filmiku od Lansa i stwierdziłem, że to będę ja, że Lance tam sobie biega po Warszawie, robi te swoje timery na zegarku, a ja tutaj wam szybko opowiem, co i jak. Kolos też się zmienił. Kolos też się zmienił. Z ciekawostek, teraz na przykład Kolosik cały czas się tutaj wchodzi do tej przeklętego krakania, ale jak wcześniej miał on 198, tak teraz ma 190. Więc obniżyli 8 leveli, ale pamiętajmy, że teraz tych kolosów nie można bić tylko tam, gdzie jest 13 leveli do góry, tylko można ich bić 25 do góry. Więc śmiało, jak bijecie sobie 217, to nie dość, że sobie bijecie całą sektę, kolosa, tytana. A wcześniej na 217 mieliście jedynie przyzywacza, nie mieliście już, oczywiście mówię o publiku, nie mieliście czegoś, co się nazywa dwójki i nie mieliście kolosa, więc był tylko przyzywacz. Ewentualnie tam na jakimś Madoku się stało, więc wszyscy sobie siedzieli na 210, tak jak ja tutaj mam taką postkę. Tak to wygląda. Zobaczymy jeszcze, co się dzieje na klasiku. Co się nie dzieje na klasiku, więc tutaj wam szybkie omówienie zrobiłem. Mam nadzieję, że docenicie to i chociaż za tą wygraną na PvP z jakimś bezrobotnym, spoconym graczem, to dostanę tutaj no przynajmniej łapkę w górę, no łapkę w górę. Jest Marianek. Jest Marianek, który cię tepnie, gdzie tylko będziesz chciał. W każde wyjątkowe miejsce cię tepnie. Na każde ekspowisko cię tepnie, na każdego kolosa cię tepnie. No Marianek jest, no zajebisty jest po prostu Marianek. I Marianek, jak dobrze chyba kojarzę, też daje teleporty, nie teleporty, tylko błogosławieństwa. Tutaj w ogóle na 4 dni są darmowe aukcji, przywołania poczty, sklepu i tu mamy do Marianka. Poczytajcie sobie na forum, w którejś dni są boga na exp, na questy, a w którejś są chyba na punkty honoru, jeżeli nie pomyliłem. Czekaj, questy za zabicie potworów, no i punkty honoru, no tak to musi wyglądać. Idziemy zobaczyć, co tutaj się dzieje na E2. E2 stoi. Ogólnie, jeżeli się pytacie, Espace, czy grasz jeszcze w Margonem? No nie gram za dużo, ale na przykład ciągle sobie tutaj o z klanem New Hope stoję. O, tutaj Bellingham na przykład stoi. Mógłby na przykład tak samo stanąć sobie w jakimś urzędzie pracy.
Bo wiecznie <laughs> nie będzie utrzymanki. Żartuję. Moi drodzy, też za tydzień, bo ten odcinek jest opublikowany w piątek, za tydzień, moi drodzy, odbędzie się Before przed Margo Campem w Gliwicach, więc mam nadzieję, że będziecie, że wpadniecie sobie na chwilę, gdzieś jesteście z okolic. Możecie napisać, z kim się widzę, z kim się nie widzę. Później, oczywiście, dzień później jest camp. Camp jest w Gliwicach tym razem, nie w Parku Etnograficznym. Też wszystko jest w temacie. Temat jest na forum, jest na Instagramie, na Facebooku, wszędzie o tym trąbią. Wszędzie o tym trąbią. Zobaczymy, jak organizacyjnie to wyjdzie. Mam nadzieję, że się camp spodoba Wam, spodoba się mi. Możecie się na pewno spodziewać ode mnie vloga z tego oto kampu i z tego, jak to wszystko wygląda. No i co, moi drodzy? Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli się podobał, zostaw łapkę w górę, zostaw suba i będzie mi o, w ogóle patrzcie, mam mikrofon. Mam mikrofon. O, i on zmienia kolory. Nie wiem, czy widzicie. O, teraz na przykład nie zmienia koloru, bo jest... O, patrzcie, jest czerwony. Patrzcie, tu jaka jest dyskoteka. Tu co się dzieje. Ty, ale nawet nie wiedziałem, że mogę to wyłączyć. O, a w lewym górnym rogu, tam się już widzicie, jakiś czerwony czai. Ty, ile to ma kolorów w ogóle? No dobra, nieważne, później się będę tym bawił. Mam nadzieję, że się podobało, że zaobserwujecie mojego Instagrama Espace Kings, że zostawicie tutaj suba z łapką, że odcinek Wam się podobał i że może nawet jak nie gracie teraz w Margo, to taka nutka nostalgii Was złapała, bo sobie pomyślicie, ej, pamiętam, jak miałem 13 lat i oglądałem Espace'a. I Espace miał też 13 lat. <laughs> A teraz proszę, Espace już nie ma 13 lat, ma zakola i duże czoło, ale jest cały czas uśmiechniętym supergraczem, więc czy trzeba czegoś więcej? Nie sądzę. Dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało i widzimy się już następnym razem, a na pewno widzimy się na Margo Camp 8, prawdopodobnie 8, 8, na pewno 8. Dobra, trzymajcie się, nara!